Darek Stolarz czmychnął do Polsatu. Reakcja Szelągowskiej? Znacząca. Dorota Szelągowska i Dariusz Wardziak współpracowali przez dziesięć lat. Teraz Darek Stolarz przechodzi do Polsatu. Nie pomogło nawet zaproszenie do udziału w jej nowym formacie. Wybrał program Nasz Nowy Dom i ekipę Eli Romanowskiej. Jak na to zareagowała Szelągowska? Nagrała własne oświadczenie w tej sprawie. Dariusz Wardziak przechodzi do Polsatu. Program Nasz Nowy Dom zyskał kolejną gwiazdę. Dariusz Wardziak, znany w mediach jako Darek Stolarz, przechodzi do Polsatu. Zajmujący się tworzeniem mebli specjalista wcześniej związany był ze stacją T V N, gdzie występował w programach Doroty Szelągowskiej. Wardziak zaczynał w dwa tysiące czternastym, w formacie Dorota Was urządzi. Później przyszła kolej na autorskie programy i kolejne projekty, jak Totalne remonty Szelągowskiej czy Domowe rewolucje. Postanowił ruszyć dalej i w kolejnym etapie jego kariery zobaczymy go już u boku Eli Romanowskiej. A to nie koniec niespodzianek. Reklama. Dariusz Stolarz w programie Nasz Nowy Dom. Darek Stolarz w Nasz Nowy Dom będzie realizował nowe, śmiałe i fascynujące projekty, a przy okazji pomoże ekipie remontowej Romanowskiej, dając szansę potrzebującym rodzinom na godne, dobre życie. W nowej roli zobaczymy go już wiosną, w następnym sezonie programu. Sam zainteresowany zdradził coś jeszcze. Zbliża się nowy rok, a wraz z nim nowe możliwości i nowe rzeczy u mnie. Będziecie mogli zobaczyć mnie w programie Nasz Nowy Dom, ale to nie wszystko. Już niedługo ruszam również z moim autorskim programem, napisał Dariusz na Instagramie. Dorota Szelągowska reaguje na transfer Dariusza Stolarza. Dorota Szelągowska współpracowała z Dariuszem Wardziakiem od dziesięciu lat. Teraz skomentowała transfer kolegi. Podeszła do sprawy z profesjonalizmem i sympatią. Wiem to już od dawna. Trzymam za niego kciuki, uważam, że będzie fantastycznym dopełnieniem programu Nasz Nowy Dom. Naprawdę trzymam kciuki. Pytacie, co się stało? Nic się nie stało. Mam wrażenie, że pewne rzeczy po prostu w pewnym momencie tracą termin ważności, wyznała. Dorota przyznała, że niektóre formaty zwyczajnie się wyczerpują. Zapraszała Darka do swojego nowego programu, ale mężczyzna zdecydował się na inną drogę kariery, już w Polsacie, w której będzie go wspierać.